Telewizję w Polsce dwadzieścia cztery. Za chwilę będziemy nadawać Teleekspres w Polsce. Jest dziewiętnastego stycznia, imieniny Henryka i Mariusza. Wszystkiego dobrego od całej naszej redakcji. Formalnie pierwszy dzień ferii zimowych dla części Polski. Dzieciaki mają powody do radości. Jest śnieg, mróz i słońce. Mirosław Rogalski, dzień dobry i zapraszam wraz z Igorem Szczęsnowiczem na Teleekspres w Polsce dwadzieścia cztery. Ruszamy. Takie sytuacje zdarzają się bardzo rzadko. Nasz reporter Maciej Zemła, będąc w Sejmie, zapytał posła Andrzeja Szejnę o zegarek, który miał na nadgarstku. I zaczęło się kluczenie. Za chwilę państwo to zobaczą. Oczywiście punktem wyjścia dla naszego dziennikarza był tajemniczy czasomierz prokurator Ewy Wrzosek. Czy to oryginał za kilkaset tysięcy złotych, czy turecka podróbka? Obie wersje są bardzo niewygodne dla jednego z najbardziej ulubionych prokuratorów, ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka. A wracając do byłego wiceministra spraw zagranicznych Andrzeja Szejny, czyżby kolejny drogocenny zegarek niezgłoszony do oświadczenia majątkowego? Opowie o tym Maciej Zemła.
Pan poseł Andrzej Szejna może mieć spore problemy. Chodzi o zegarek firmy Omega, którego nie wpisał do swojego oświadczenia majątkowego, a wydaje się, że miał taki obowiązek, ponieważ ceny tych modeli zaczynają się od kilkunastu tysięcy złotych. My dzisiaj zapytaliśmy pana posła Szejnę, czy to jest rzeczywiście ten zegarek firmy Omega. Mogę zobaczyć pana zegarek? To nie jest Omega?
Tak, tak.
Omega. A nie znajdę go w pana oświadczeniu majątkowym. Takie zegarki są dosyć drogie, panie ministrze.
Ech. To jest zegarek, który jest... Muszę przypomnieć, co to za zegarek.
Nie, ale na-, naprawdę Omegi są dosyć drogie. On powinien być chyba w oświadczeniu majątkowym, tak? Be-, bez tutaj uszczypliwości, złośliwości.
To nie jest Omega.
A chodzi przecież o transparentność w życiu publicznym, zwłaszcza że posłowie mają obowiązek wpisywania rzeczy, które przekraczają wartość dziesięciu tysięcy złotych do swoich oświadczeń majątkowych. Maciej Zemła, Teleekspres w Polsce dwadzieścia cztery.
Czekamy na wyjaśnienia posła Andrzeja Szejny, chociaż już się pojawiły jego oświadczenia w internecie, że jeszcze miał czas, żeby to zgłosić. No nie do końca to prawda. Ale czekamy też na wyjaśnienia prokurator Ewy Wrzosek, która zamiast odpowiedzieć na pytanie o zegarek, postanowiła licytować go podczas Wielkiej Orkiestry Jerzego Owsiaka. Jeśli to podróbka, to zapowiada się skandal. Jeśli oryginał za ponad dwieście tysięcy, jeszcze większy. Ale tego problemu chyba nie rozumie ta posłanka.
Wiecie co Państwo, to już jest naprawdę prze, przesada. Rozliczać kogoś z tego, co, co, co się nosi. Ja mam kolczyki, które dostałam od męża.
Skoro byliśmy już blisko prokurator Ewy Wrzosek, jej zegarka, czerwonych szpilek, bo też je wystawiła na licytację, powiemy teraz o rozwodzie, którego nie było. Kolejna patologia w polskim wymiarze sprawiedliwości. Sąd rejonowy w Giżycku uznał, że wyrok rozwodowy nie istnieje, ponieważ był wydany przez sędziego powołanego po dwa tysiące siedemnastym roku. Pod rządami ministra Waldemara Żurka państwo nie potrafi zagwarantować obywatelom pewności prawa. Spotkanie po latach rozwiedzionych małżonków tylko dlatego, że według żurkowców sędzia był nie taki jak trzeba, to kolejny dowód na fatalne zarządzanie wymiarem sprawiedliwości przez pana ministra, który powinien wiedzieć, ile nerwów kosztuje rozwód. Przenosimy się za granicę. W Hiszpanii zderzyły się dwa pociągi dużych prędkości. Jest przeszło stu poszkodowanych, prawie czterdzieści ofiar śmiertelnych.
Wielka tragedia. Jeden z pociągów jechał z Malagi do Madrytu, drugi z Madrytu do Huelvy. Gdy się mijały, jadąc z olbrzymią prędkością, ostatnie wagony pociągu do Madrytu wypadły z szyn i uderzyły w sąsiedni pociąg. Oba składy się wykoleiły. Liczba ofiar wzrosła dzisiaj do trzydziestu dziewięciu. Co najmniej siedemdziesiąt trzy osoby zostały ranne, a piętnaście z nich jest w stanie ciężkim. Do wypadku doszło w niedzielę w miejscowości Adamuz w odległości około dwustu kilometrów na północ od Malagi. Polskie M S Z poinformowało, że wśród ofiar na szczęście nie ma Polaków. Do kolizji doszło na prostym odcinku trasy, wyremontowanym w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Więcej informacji w głównym wydaniu wiadomości o dziewiętnastej trzydzieści, na które zaprasza Piotr Pawelec. Tymczasem na głównej promenadzie w szwajcarskim Davos stanęła siedmiometrowa rzeźba Monkey Rock. Po raz pierwszy w historii monumentalne dzieło sztuki zostało umieszczone w samym sercu rozpoczynającego się dziś Światowego Forum Ekonomicznego. Instalacja interpretuje tradycyjny Speaker's Corner jako przestrzeń dialogu na temat relacji ludzkości z naturą. Monkey Rock codziennie będą odbywać się prelekcje, występy i dyskusje. Celem programu jest wzmocnienie globalnego głosu w nauce, sztuce i aktywizmie, tworząc przestrzeń, w której dowody spotykają się z wyobraźnią. Inicjatywa ta pojawia się w obliczu poważnych ostrzeżeń dla dzikiej przyrody. I ten oto wstęp służy do, do tego, do tego, żeby redaktor <laughs> Maciej Wośko, redaktor naczelny Gospodarcy kropka p l, pojawił się w studiu i porozmawiamy właśnie o Davos. Poleciał tam nasz prezydent Karol Nawrocki, ale zanim się pojawił Davos, spotkał się z polskimi przedsiębiorcami. Co wiesz o tym spotkaniu?
To spotkanie dotyczyło przede wszystkim przygotowań do spotkania G dwadzieścia, na które zostaliśmy zaproszeni przez prezydenta Donalda Trumpa i pewnie zaczyna pewien cykl spotkań prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej z biznesem, z polskimi firmami, polskimi eksporterami. Ale to na pewno świetne przygotowanie do, do spotkań prezydenta Nawrockiego właśnie w szwajcarskim Davos. Światowe Forum Ekonomiczne, niezwykle ważne spotkanie, Bo poza spotkaniami oficjalnymi te nieoficjalne rozmowy stają się w tym rozedrganym świecie geopolityki niezwykle ważne.
Dlaczego? Dla nas, Polski.
Liczymy na spotkanie prezydenta Nawrockiego z prezydentem Donaldem Trumpem. Na dużą umowę ze Stanami Zjednoczonymi liczy Zełenski, który leci z Ukrainy.
Tak.
Jest, no, na pewno tematem będzie kwestia Grenlandii i tego konfliktu pomiędzy Ameryką a Europą.
Maciej Wośko, więcej informacji na portalu w gospodarce kropka p l, a więc w Davos nie tylko o gospodarce, ale także wielka polityka, no i Grenlandia także.
No i szukamy polskich firm, które w Davos w tym roku będą. Taka inicjatywa, która nazywa się Leaders Forum Powered by Poland, ma być dodatkowym wydarzeniem właśnie w Davos, prezentującym polskich eksporterów, polskie firmy, również przede, albo przede wszystkim polskie firmy prywatne, bo spółki Skarbu Państwa w tym roku tak ostrożnie.
Średnio na średnio. Dziękuję bardzo. E, oglądają Państwo Teleexpress w Polsce dwadzieścia cztery. Kolejny protest rolników przeciwko umowie Mercosur. Tym razem Błaszki w województwie łódzkim. Rolnicy mają prawo być wściekli, bo rząd tak naprawdę nie kiwnął palcem w bucie, aby realnie ochronić ich interesy. Zresztą wszyscy wkrótce przekonamy się, co znaczy Mercosur. Relacja Piotra Czyżewskiego.
Mimo siarczystego mrozu dziś tutaj w Błaszkach pojawiło się kilkudziesięciu rolników, kilkanaście ciągników i hasła, hasła solidaryzowania się z ich kolegą rolnikiem, który tydzień temu przed domem ministra rolnictwa Stefana Krajewskiego w Zambrowie w województwie podlaskim wylał gnojowicę w geście protestu przeciwko umowie Mercosur. Ci rolnicy tutaj z Błaszek, niedaleko Sieradza, postanowili się solidaryzować z kolegą i pod urzędem miejskim wywalili kapustę, z, którego, z której uprawy jest znana ta okolica, oraz rozlali gnojowice. Rolnik, który to zrobił, został na chwilę zatrzymany. Policja jeszcze nie podjęła decyzji, czy będzie ukarany mandatem, czy sprawa trafi do sądu, ale jedno jest pewne: rolnicy nie będą stali bezczynnie i nie będą tolerowali takich zachowań jak wsadzanie ich do aresztu za protestowanie. Dla Teleexpressu Piotr Czyżewski, Błaszki.
W uzupełnieniu relacji Piotra minister rolnictwa obiecywał zaskarżenie umowy Mercosur do T S U E, a dziś Europejska Partia Ludowa stwierdziła, że jest przeciwko przekazaniu tej skargi do Trybunału. Przypomnijmy, że do E P L należy Koalicja Obywatelska i Polskie Stronnictwo Ludowe.
Przechodzimy do omówienia jednego z artykułów tygodnika Sieci. Poprosimy o odpowiednią ilustrację, a przede wszystkim autorkę artykułu, Aleksandra Rybińska. Witaj serdecznie.
Dzień dobry.
Zainteresowała cię sprawa piramidy żywieniowej w Stanach Zjednoczonych.
Tak.
Została totalnie przewrócona. Poprosimy o odpowiednią e, grafikę. Chodź ty, Olu, stań tutaj może w ten...
Tak, tak, jak najbardziej.
Nie, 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 stań tak, tak, odsłońmy, zobaczmy. I co nas tutaj zaskakuje, bo e, jakby wyglądała nasza piramida?
No widać na samej... No raczej mielibyśmy produkty pełnoziarniste na samej górze, czyli no ale według tego naszej wiedzy, tak, obecnej powinno się jeść właśnie dużo wartościowej, prawda, pełnoziarnistej żywności, wszystko raczej mało tłuszczu, raczej chude mleko, a tu mamy wprost odwrotnie, to znaczy mamy stek, tłusty ser, pieczonego kurczaka,
Mhm. Mhm. No to popatrzmy, no przecież tutaj jest... Znaczy stek na grillu to będzie wcale nie taki tłusty, ale ser, tak.
ale ser wiadomo, mleko jest pełnotłuste, czyli żadne tam chude mleko.
Kurczak lub indyk, tak, tak.
Mamy dużo oczywiście warzyw, owoców i fermentowane także rzeczy, na przykład jogurt, tak, takie rzeczy. Więc to wszystko to jest wymysł nowego ministra zdrowia Stanów Zjednoczonych Roberta F.
Mhm.
Kennedy junior
No właśnie, bo to, to nie jest sprawka Donalda Trumpa, tylko jego doradców, tak?
Tak, Donald Trump lubi burgery z serem, najlepiej na śniadanie, obiad i kolację i twierdzi, że mu nie szkodzi.
Są tu burgery? A, to jakoś nie pokazują burgerów.
Natomiast minister zdrowia nowy odżywia się dietą mięsożerną i taką dietę dokładnie Amerykanom poleca, żeby jedli w ten sam sposób.
A.
Dużo mięsa, dużo tłuszczu, między innymi tłuszcz wołowy, żeby smażyć na przykład frytki na tłuszczu wołowym. On sam tak robi.
Mhm.
Je ogórki kiszone, kapustę kiszoną, czyli wszystko, co jest fermentowane, kiszone, mięso, białko i tłuszcz.
Jest.
I to jest zupełnie coś oryginalnego, <laughs> można powiedzieć, na czasy obecne.
No tak. Ale połowa Amerykanów odżywia się w połowie tej zapotrzebowania kalorycznego właśnie przetworzonymi produktami, a więc to jest taki zwrot, od, odwrót od tego, co, do czego przyklei...
No on powiedział, jedzcie prawdziwe, prawdziwe jedzenie zamiast przetworzonych, wysoko przetworzonych śmieci.
Tak, tak, tak.
Problem <laughs> polega na tym oczywiście, że te zalecenia, które co pięć lat się zmieniają, one są obowiązkowe dla wojska, dla szpitali i szkół, czyli będą miały wpływ na żywienie w placówkach publicznych.
Mhm. Mhm. Tak.
Natomiast Amerykanów to niczego nie zobowiązują, to znaczy zalecenia są, ale nie muszą się do nich stosować.
Mogą, ale nie muszą. <laughs> Więc McDonald's ma się dobrze i pewnie inne Kentucky Chicken.
Jak na razie ma się dobrze.
Dziękuję serdecznie, Aleksandra Lewicka. Zapraszamy do lektury tygodnika Sieci, a tam także ten artykuł.
Dziękuję również.
Dziękuję, Olu. Kolejne informacje. Węgry to jak najbardziej kierunek wakacyjnych peregrynacji latem, gdy gorąco, a przyjazny plażowiczom i pływakom Balaton kusi. Ale w środku zimy okazało się, że kusi też, chociaż wieje chłodem i lodem.
Tłumy Węgrów walą nad Balaton. Ten fakt nie dziwiłby, gdybyśmy byli w środku gorącego lata, bo tłum tam spragniony kąpieli przewala się co roku. Ale mamy zimę, a akurat pierwszy lat od wielu lat to największe jezioro środkowej Europy zamarzło i ludzie założyli łyżwy i dalej, że ślizgać się po skutej lodem tafli. Radości co niemiara. Jednak zbyt dalekich łyżwiarskich wypraw na zamarzniętych jeziorach nie polecamy.
No trochę tam jeżdżenia na łyżwach było, a więc czas na informacje sportowe. Australian Open się rozkręca, a kibice już są zdenerwowani aferą z biletami. Dzisiaj wieczorem wielki mecz futbolowy w Afryce, a na koniec dramatyczna historia z happy endem. O sporcie Igor Szczęsnowicz.
Pierwszy wielkoszlemowy turniej tenisowy jeszcze na dobre się nie zaczął, a już organizatorzy zaliczyli potężną wpadkę. Sfrustrowani kibice tłoczyli się w długich kolejkach do kas Melbourne Park i narzekali na zamieszanie związane z zawieszeniem sprzedaży biletów, najtańszych biletów. Powód? Największe nimi zainteresowanie. Są tylko takie na najlepsze miejsca po dwieście dwadzieścia dziewięć dolarów sztuka. I nie mówimy tu o biletach na finał. A te najtańsze wejściówki? Organizatorzy czekają, aż popyt się zmniejszy? To już chyba po zakończeniu turnieju. A to już dzisiaj wieczorem w finale Pucharu Narodów Afryki, czyli mistrzostw tego kontynentu, zmierzą się gospodarze, czyli Maroko z Senegalem. Trwa przedmeczowa wojna nerwów. Właśnie trener Senegalczyków Pape Bouna Thiaw oskarżył gospodarzy o brak profesjonalnych zabezpieczeń, gdy jego piłkarze po przybyciu do stołecznego Rabatu na finałowy mecz zostali osaczeni przez fanów na tutejszym dworcu kolejowym. Napięcie rośnie. Narciarze to niezłe wariaty. Austriacki narciarz dowolny Matej Swancer zgubił jedną z nart podczas zjazdu ze skoczni, ale mimo to udało mu się wykonać trzy obroty i wylądować na jednej narcie. Ma chłop nerwy.
<laughs> Te wiadomości sportowe mamy dla Państwa niesamowite zdjęcie. Uwaga, uwaga, pokazujemy. Oto to zdjęcie. Wędrujemy na Kamczatkę. Tak, dobrze Państwo widzą. To są bloki mieszkalne i proszę zobaczyć na te zaspy. No jeśli nie wytworzyła tego sztuczna inteligencja, to ja naprawdę tym ludziom współczuję. Spacer, <laughs> jaki spacer, po zakupy po prostu trzeba się wydostać przez okno i albo zjeżdżać na nartach. No to teraz dobry wstęp do Łucji Nalewajk.
Tej nocy niebo bezchmurne lub zachmurzenie małe. Na południu miejscami wystąpią mgły, które będą ograniczać widzialność do około trzystu metrów. Będą też osadzać szadź. Temperatura minimalna od minus siedemnastu stopni do minus dwóch stopni. Wiatr będzie na ogół słaby. W rejonie Helu chwilami umiarkowany oraz dość silny. W rejonach podgórskich Sudetów wiatr okresami dość silny w porywach do około sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jutro w ciągu dnia niebo bezchmurne lub zachmurzenie małe. Temperatura maksymalna od minus dziewięciu stopni do pięciu stopni powyżej zera. Wiatr będzie słaby, na zachodzie i w rejonach podgórskich chwilami umiarkowany i porywisty. Wysoko w Sudetach wiatr w porywach do około stu kilometrów na godzinę. Ciśnienie będzie wysokie, będzie też delikatnie spadać.
No i Kamczatki nie będzie. Za chwilę w Polsce dwadzieścia cztery Jacek Łęski i Bez cenzury. Teleexpress przygotowali Igor Szczęsnowicz i Mirosław Rogalski. Proszę być z Teleexpressem jutro o szesnastej czterdzieści pięć. Dziękujemy, do zobaczenia.